Cześć, siemano moi mili u PatAndSona, że się zagościli. Właśnie zaczynamy w Scrap Mechanic. Dziś pogramy e, w, na wyprawę się udamy. Nasz pojazd, pierwsze odpalenie mamy. E, co miałem, to pozbierałem. Jeszcze tutaj bazę przeszukałem i lecimy, i lecimy. Your first car, e, Adobe Gasoline. Właśnie, właśnie tak się stało. E, auto e, jechać mi nie chciało. Gazoliny nie dolałem, więc już teraz wykonałem. Lecim tutaj po całości na maksa. Silnik spalinowy złom. Ciekawa nazwa silnika spalinowego. Uzupełniamy paliwko, robimy prędkość na maksa, żeby miał jak największą moc. Oczywiście będzie w tym przypadku jak najwięcej spalał, ale zarazem jak najszybciej jechał. No i co? Zasiadamy i ruszamy. W poprzednim odcineczku pozbieraliśmy graty, pozbieraliśmy... O kurde! To, to ta moc to chyba trochę za duża była. Aż mnie normalnie szybcy wściekli. Patrz, tak jak wyrwał przodek. O kurde, teraz się tu pod... podwiesił. Moment, niech ja tylko ogarnę, bo dawno już mnie tu nie było. No, teraz się zawiesił. Fajnie. Spoko. Bieremy go. Ustawiamy go. O. Dobra. Lecim na wyprawę. Ale to jest... Mm, klawiszologia. E, to jest niestety pojazd... E, pierwsza klasa. Pojazd pierwsza klasa. Ty no, ale jedź, żeż. Co tu się dzieje? Dobra, czekaj. Może jeszcze tej mocy zmniejszymy jednak. On chyba jeszcze jest, jak na moje możliwości, troszeczkę za mocny. Mm, a mamy... <laughs> Mamy tu kilka przeszkód do pokonania. Nie wierzę, czy my w tym odcinku damy radę dojechać? Czy damy radę w tym odcinku dojechać do y, tej poszukiwanej bazy, tego warsztatu mechanicznego? No to nie wiem, jak ja tak będę jeżdżał. Niestety te klejone opony też nie pomagają w sterowaniu. Oczywiście e, jest tu opcja nowszych opon, ale musimy do tego etapu dopiero dojść. Jak widać, ten złomek pierwszy, podstawowy, steruje się dość opornie, jeździ ciężko, no ale, mm, ale nie przejmuję się tym wcale, bo zabawa trwa cały rok jak w karnawale. U PatAndSona po grubości lecimy i Mechanic Station e, szukamy. E, jedyne co to pojazd. Mm, nasz pojazd musimy zaparkować. Tu już byliśmy, tu już jakieś tam e, chłopki rozbieraliśmy, ale musimy zaparkować tak, żeby te chłopki, o właśnie, o właśnie, już leci. A nie leci. E, co by nam te chłopki tutaj mm, nie...
Ła! Dziadu! Wstrętny. Podnosimy płyta drukowana, e, podnosimy też rączkę. Ja ją na razie sobie tu ustawię i zostawię, bo musimy ten budynek e, tutaj zbadać. O, mamy kolejne koło, mamy kolejne nasiona, e, a najlepsze w tym wszystkim jest to, że e, w ekwipunku nie bardzo mam miejsce, dlatego trzeba będzie nasz pojazd troszeczkę, jakby to powiedzieć, e, troszeczkę dociążyć mm, i troszeczkę go różnego rodzaju rzeczami poobklejać. Na przykład, na przykład tą gazolinkę możemy sobie tutaj e, postawić gdzieś z boczku. E, no, stawiaj się. O. E, I ona już sobie tutaj na przykład stoi, nie? I tak samo możemy na przykład chemikalia tu postawić sobie z boczku. E, możemy, co tu jeszcze? Koło byśmy mogli o, przyczepić tutaj również. E, ono nam tu nie przeszkadza jako koło zapasowe. E, w ten sposób pozbywamy się, e, mamy kolejne koło, pozbywamy się rzeczy z ekwipunku, ale moglibyśmy też mm, te koła w sumie z tych dwóch kółek zrobić jakąś przyczepkę i taką przyczepkę też targać, tylko że zrobimy to chyba, e, chyba w troszkę późniejszym terminie. E, zobaczymy. Dobra, i lecimy, lecimy, kolejny budynek zwiedzimy. Przy okazji oczywiście zabieramy wszystkie te e, rzeczy. Mm, no i zobaczymy, zobaczymy. E, po drodze oczywiście szukając tej stacji, ja mniej więcej, o już, o. Ja oczywiście po drodze tutaj e, najpierw sobie posprzątam te tereny. Gdzieś płytkę drukowaną nie zgubił? Nie zgubił. Dobra, lecimy dalej, szukamy. Gdzie tu one jeszcze mają? Gdzie tu one jeszcze są? Tu jest jeszcze jakaś skrzynia. Dobra, tu mamy kolejną skrzynię. Dużo ziemi, dużo nasion. E, jest jedzenia, właśnie jedzenie, jedzenie. Moglibyśmy troszeczkę to jedzenie sobie uzupełnić. Mm, może marchewką? O, marchewka dobra rzecz. Więcej jedzenia, mniej picia, ale życie nam się odradza. Młot w garść. Co tu mamy? Hm, nic. Ozdoba. Ozdoba. Myślałem, że coś do podniesienia, ale niestety nie. Kolejne chemikalia, dobra. Coś słyszę. O, słyszę, a nie widzę. Jest. Łe.
O, dostał w czymbał. Dostał w czymbał. E, dobra, zreferujemy to. Pozbieramy ten złom, bo kurde, tego złomu, tych rączek, jak ja oczywiście w późniejszym etapie zrobimy na to wszystko mechanizację i będziemy te rączki automatycznie przerabiać, no ale póki co, póki co je, niestety musimy robić to ręcznie. Niestety zabiera to troszeczkę czasu, ale, mm, ale co mi tam, e, przynajmniej w ekwipunku mi się tu pomieści. Mamy tu jeszcze dużą skrzynię, kolejne koło, kolejne buraczki. Jak widać tych kółek, tych kółek naprawdę mamy dość sporo. E, co my tutaj jeszcze gdzieś coś mamy? Mm, tu na dole już chyba wszystko, e, wszystko zwiedziliśmy. Co mieliśmy, to zobaczyliśmy. E, czas by było wybrać się troszeczkę gdzieś na górę. Tylko teraz pytanie, w jaki sposób, w jaki sposób tam na górę się wybrać. Tu jest jakieś wejście. Tu coś, o, tu coś mamy. Elegancko, więc szukamy, ale e, mamy niestety też urwane, tylko czy ja dam... O kurde, radę tam przeskoczyć. Właśnie, czy ja dam radę tam przeskoczyć? Oto jest pytanie. Ale znam odpowiedź na nie, bo za chwilę e, materiały wykorzystamy i oczywiście e, się tam e, dostaniemy. Oczywiście się tam dostaniemy w jakiśkolwiek, e, ale sposób na pewno się mm, dostanę. Niech tylko... Mm, o kurde, <clears throat> za wysoko. E, za wysoko było. E, dobra, zróbmy to inaczej. Zróbmy to tak jak należy, czyli cyk, wchodzimy i strzałką do góry się podnosimy. O, i już coś mamy. Ale żeby nie było, to jeszcze mamy tutaj odpowiednio drzewo i drzewem możemy, możemy się też podbudować. O, no, podbuduje mi? Powinien podbudować. Teraz już tu platforma. O, i jesteśmy. I nie ma to tamto. Najpierw się rozejrzymy, czy my tu... Mm, Żadnych stworów nie mamy. Widzę rączek dość sporo, ale rączki to za chwilę. Tu jakieś monitory, tu jakieś kamery. No i mamy to, pięknie, jest. Tutaj skrzynia, cyk, pomidorki, buraczki. Świetna sprawa, od razu sobie marchewkę przegryziemy. To nam tutaj zejdzie oczywiście kolejny ekwipunek. Skrzynię rozwalamy, oj, dużo chemikaliów <clears throat> i dość sporo jedzenia, co jest oczywiście bardzo pozytywne. Cztery gazolinki jeszcze stoją, bardzo fajnie. No i <clears throat> oczywiście to, co na początku, czyli dużo łapek. Gdybyśmy od razu przed budową pojazdu tutaj przyszli, to nie da się ukryć tych łapek, tego żelastwa. Mielibyśmy <clears throat> tych bloków metalu trochę już nazbieranych, bo jak można było zauważyć, troszkę tu potworków, tych robotów porozwalaliśmy. No i oczywiście trochę, trochę tych łapek tutaj mamy. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Dobra, wszystko tu zebraliśmy. To teraz zbierzmy całą tą płytę. Łe. Zabierzmy to. To nam pięknie spadnie. O, zabieramy i wszystko to już teraz mamy, więc na, do pojazdu wracamy i oczywiście dalej w podróż wyruszamy. Nic już tu nie widać, nic już tu nie słychać. Nasz pojazd bezpieczny. Jeszcze te dwie łapeczki sobie pozbieramy, poczyścimy i oczywiście dalej polecimy. Wcześniej jeszcze był tutaj gdzieś właśnie Mechanic Station, czyli znajdź stację mechaniczną i to gdzieś tu właśnie było. Ja tylko jeszcze te chemikalia o zbiorę i postawię jako całe czternaście. Zbiorę też te paliwo i postawię tutaj o, o, jako całe osiem. To, żem sobie teraz pojazd popsuł. Pięknie to żem zrobił. Pięknie żem to zrobił. Dobra, dawaj mnie to. Dawaj mnie to. Z powrotem. Yy, tu? Tu? Gdzie to jest? Nie, tu. Dobrze. Nie, tu. Aha, bo ja tu rozebrałem przez przypadek. Ojej, znowu nie ten knyfel. Mi się klawisze myszki y, mieszają, y, przez to właśnie y, takie cyrki tu powstają. Mm, łożysko.
I koło. I jeszcze trzeba by to połączyć. Dobrze, działa pojazd, pełna klasa. E, zabieramy, zasiadamy, no i dalej wyruszamy. Wszystko, co mieliśmy tutaj, już pozbieraliśmy, więc lecimy i szukamy mechanicznej stacji. Z tego, co mi się kojarzy, a inaczej kojarzyć się nie może, to musimy jechać w prawo. O, i jest nawet krowa, proszę bardzo. Jest krowa, ale etap krów e, to jeszcze przed nami. Czemu to nie chce haśtałajstwo skręcać? E, daj mi trochę mocy na asfalcie, powinno być dużo lepiej. U, może te koła mi tam z e, przodu przeszkadzają. Chyba nawet tak mi się coś wydaje, że mi te koła tu przeszkadzają. Dobra, zabierzemy, skoro mam jeszcze tu możliwości w ekwipunku. Łop! O panie. Te koła to mi fajnie dociążały, widzę. A teraz? Fajnie to one mi tu dociążały. Bier mnie to. Dawaj mi te. Tu gazolina. I tu koło. Przynajmniej mi tu przodu nie podnosi, tak nie szarpie. Dobra, lecimy. Lecimy. Eee, no i co? Asfaltem lecimy i za chwilę przy warsztacie mechanicznym się widzimy. Moi państwo, moi mili, coście u mnie zagościli. No niestety tak się dzieje. PatAndSon tu grubo szaleje. Nockę całą już jechałem, dzień już cały też przegnałem. I niestety, i niestety tak się stało. Koniec drogi się ujrzało, więc wracamy yy, i dalej tego warsztatu szukamy. Tam widać wielki budynek, wielkie budynki, yy, wielkie bazy do odkrycia. Ale to oczywiście nie ten poziom, to nie ten etap. Yy, tutaj wam yy, Wrzuciłem w postprodukcji, e, cięcie miałem e, i wrzucałem złotą skrzynkę, e, tu z, e, pozyskałem. E, wszystkie e, budynki omijałem. No i co? Mamy wieczór, więc kończymy to nagranie. Przykro moi państwo, e, moi mili, coście u mnie zagościli, żeście bazy dzisiaj e, nie e, zobaczyli. Mm, ja postaram się tu troszkę polatać, troszkę pojeździć, troszkę poszukać. W międzyczasie raz zginąłem e, do samochodu, potem kawał drogi gnać musiałem, e, no bo mnie tutaj te robociki dorwały e, i mi jechać dalej nie dały. Drogę mi zablokowały, więc dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam na kolejne spotkanie, które niebawem na kanale, a my kończymy na dzisiaj w tym właśnie miejscu i w następnym odcineczku się spotkamy i te budynki tutaj poogarniamy. Może uda mi się coś w międzyczasie jeszcze mm, poszukać, pojeździć i pogrzebać mechanicznego stacji e, poznajdować. Także do następnego, do usłyszenia i trzymajcie się. Na razie. Cześć!